Witam was bardzo serdecznie wszystkich, z tej strony Hejtaz. Zapraszam was dzisiaj do Evil Clowns Prototype, kolejnej gry od Puppet Combo, którą sobie mam. Jeżeli będzie dużo lajkensów, to będzie i druga część, to jest prototyp numer dwa. Więc zostawiacie teraz łapeczkę w górę, subskrypcję i zaczynam dla was Night of the Clowns. No dobra, jesteśmy w jakimś pokoju, jesteśmy chyba jakimś dzieckiem. No totalnie dziecko. Dziecko, które boi się klaunów. Yy, mam nadzieję, że znajdę wyjście stąd. Czy się jakoś wydostanę stąd. Kolejne drzwi. Chodzę na razie powoli. Wiem z tego, że można biegać i tu się tworzy dźwięk. Ten, ten, ten na dole. Wskaźnik chyba y, hałasu, czy bu- burżuazji. Gdzie ja jestem? Jestem w pół... O, tu, tu, tutaj, tędy, dobra. I gdzieś jesteśmy. Mamy latarkę. Dobra, latarka. No, no, najpiękniejszy dźwięk podnoszenia broni. Pidum. Dobra, mamy tutaj coś z tego, co jak wiem, możemy tu strzelać. Jest to, kiedyś Disowski coś takiego nagrywał, Maze of Clown, coś takiego. Nie wiem, nie oglądałem tego, bo nudne, ale wyszło to, to wyszło bardzo dawno, ale po prostu teraz sobie w to zacząłem grać. Latarka jest chyba nieskończona, mam nadzieję. Można się wychylać Q i E, więc to jest na plus. O, tu jest, a nie, tu jest po prostu sobie taki zaułek, chyba tu można się schować. To przynajmniej by tak wyglądało. Podbiegnijmy sobie trochę. Mamy kolejne drzwi, super, ale tu mamy schody na górę, ale pójdziemy najpierw tu. Tu. Wow. Tu kłew, znaczy... <clears throat> Tu jest śmietana. Ko- pokolorowana na czerwono. Tu jest śmietana pokolorowana na czerwono, kredkami. E, co dalej? E, tu coś mamy. A nie, to jest po prostu zwykła tekstura. E, krzesła, z którymi nic nie możemy zrobić. Trudno. Idźmy dalej. E, Ident, nie mogę tam, nie mogę zostać w ciemności. Fu. Nie, w ciemności mnie mniej widać, coś takiego. Dobra, tu mamy kolejne krzesła. To jakiś korytarz jest. Korytarz. Jumbo the Cyrk. Co to jest? Jumbo. No dobra, tu będzie chyba koncert grany jakiś, więc sobie usiądźmy. Poczekajmy sobie na taki cyrk. Chociaż nie wiem, czy chciałbym czekać. Ja nienawidzę cyrków. Coś tutaj strasznie cicho jest. O! Dobra, jakaś muzyczka się rozegrała teraz. Tylko że tam mamy, ale pójdziemy sobie chyba tędy. Stąd idzie jakaś muzyczka. Wow! Dobra, zamknijmy te drzwi. Radio, strasznie głośno, nie wiem, czy mnie słychać. Sam siebie teraz nie słyszę. Radio. Radio. Let in... Musi być włączone, nie mogę go wyłączyć. Man, człowiek. On nie żyje. O kurde, jak on wygląda. Jaki grubas totalny. Z grubszym grubasem niż ja. Znalazłem pistolet. Ja na pistolet, ale nie ma na niego amunicji, trudno. O, mamy, widzicie, mamy pistolet.
Patrzcie, mogę mieć latarkę i pistolet. Ale to dziwnie wygląda. Dobra, idziemy. Na razie sobie... W... Na razie musimy go mieć, niestety. Dobra, idźmy. Tu mamy jakąś clown. Yy, dziękuję, nienawidzę tego. Nie, dzięki, nie chcę tego. No dobra. Skoro nie chcę. Dobra, muzyczka ucichła. Tu jest strasznie ciemno. Więc tu na pewno... O, ho, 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 tu już coś jest. Kuje, żeby się rozglądać. Ło kuźwa, jaki wielki clown z wielką kosą. Kurde, nienawidzę takich klaunów. Dobra, co teraz, co teraz? Jest tu. Trzeba iść za nim. Dobra, idź. No idź, idź. Idź, dobra. Tu się schowamy. O, pistolet ammo, super. Dobra. No, przeładuj to. Nie wchodź tu. Jezu, co on za odgłosy wydaje. Dobra. Zamordujemy go teraz. A, gin, odejdź! A, pomocy! Dobra, zginął. Kurczę, jaki on jest wielki i przerażający. Dobra, mam nadzieję, że nikt z jego kolegów... A, ale się krew rozpryskła, wy to widzicie? Aż nawet na drzwi poleciała. No, trudno. Znaczy krew, śmietanka. Mam nadzieję. Dobra, schody na górę. Nie, nie wiem, czy to jest coś dobrego, żeby schody pakowały nas coś dobrego. Tam coś się znowu dzieje. O kurde, kto to jest? Dobra. Boże, co to jest? Mam nadzieję, że mnie to coś nie widzi. Jezu, to jakieś przerażające odgłosy wydaje. Dobra, chodźmy. Jezus. Jemu strasznie burczy w brzuchu, zaraz usłyszałem. Dobra. On nas chyba w cieniu nie widzi. Dobra, chodźmy. Dobra, poszliśmy stamtąd. Nie widzi nas może. Albo nie słyszał, mam nadzieję. Dobra, poszliśmy gdzieś dalej. Jestem ciekawy, gdzie to nas zaprowadzi. Kolejne drzwi. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy nie na... O, amunicja. Dobra. Od razu sobie przeładujmy brońkę. Od razu miejmy też na czuwaniu.
Te klauny wydają takie odgłosy, więc nie jest ciężko. Jakim to jest w ogóle prawem, że my wchodzimy po taką stromą górę? No, o nie, kolejne drzwi. Uch, już się spociłem. Już pięćset kilogramów zeszło ze mnie. O, w pupkę. O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Jak on mnie zauważył? Czyli jak one się śmieją, to znaczy, że nas widzą. Dobra, czyli trzeba to jakoś przejść tak, żeby nas nie zauważył. A, to jest taka babka teraz... To jest teraz zabawa w ciuciu babkę, tak? Dobra, ja cię rozumiem, klaunuś. Dobra, raz, dwa, trzy, baba Jaga nie patrzy. O kurde, ale nie gadaj tak, bo to boli. Pa, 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 tak, tak. Tak, gdzie dalej? Szybko. Dobra. Ja pierdzielę, jakie to jest straszne. Dobra, szybko. Jezu, jaką on ma dużą kosę. Dobra, chyba mnie nie widział. Dobra. Niech się jeszcze raz odwróci w tamtą stronę, bo on chyba patrzy w tamtą krócej niż w tą. Teraz. Dobra, udało się. Przeszliśmy to. O nie. Co to za labirynt? Boję się. Nawet nie wiecie, jak się boję. O! Ja! Co to jest? Muszę w to strzelić. Szkoda, że nie ma amma. Ło, co ja mam? Mogę to bić, tyle że nie mogę bić, wiecie. No wiecie, nie, nie mogę bić yy, z latarką. Mama jakaś, już się boję tędy chodzić. A tu nas chyba nie złapią. A tędy w ogóle przejść nie mogę. Chyba że mogę się tu schować, oni tędy nie mogą wejść. Dobra. Nie! Nie gaś tego światła. Słyszę klauny znowu. No kupa śmiechu wam powiem.
A tutaj co mam zrobić? No, bardzo ciekawe. osiemdziesiąt dwa H P i bawię się z klaunami. O kurde. Nie wiem, gdzie idę. A tu idę, mogę się schować. Jezu, ile tutaj jest tych klaunów! Od cholery i ciut, ciut. Już myślę... Nie, iść tu. O kurde, ich jest tam dwóch. Czekajcie, musimy pomyśleć. Musimy pomyśleć, gdzie tam, z jakiej strony przychodzi tamten klaun. To jest dla mnie bardzo ważne. No, to, to tamte, tamte co nagrało Disowski było dwukrotnie przyjemniejsze niż to, bo tutaj jest taka skrakan. Chyba że mogę go zaciukać. Tylko ciekawe, na ile hitów oni padną po tym strzale z tej kosy z Fortnite. Żeby YouTube nie zdjął tego filmu, muszę tak mówić. Mogę go zaciukać, ale on ma, on ma wiertło, no to wo... A gdzie drugi clown? Door locked. Nie! Co to? Grę mi skraszowało, dlaczego? O nie, zauważył mnie. Aaaa! Aaaa! A, boję się włączyć światło, la la la. A, fajnie. Aha, grę mi skaszowała, cudo, cudo, cudo. No cóż, no to, to mogę powiedzieć, jeżeli będzie tutaj dużo lajkensów, to na pewno, na pewno na sto procent nagram dla was kontynuację tego lub e, Clowns e, Reboot. Do następnych odcinków żegnam się z wami. Ja byłem Hejtaz, to był Evil Clowns. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!